Dzień dobry, mam na imię Radek, mam dziewięć lat i to jest początek mojej kulinarnej podróży. Oto blok czekoladowy. Najpierw pokażę Wam składniki. dwieście pięćdziesiąt gram masła, to pół dużej kostki albo cała mała kostka. Trzy czwarte szklanki wody, mleko w proszku, cała paczka, herbatniki, nie muszą być całe, ja już tutaj wi- widać, że się nie mogłem powstrzymać i zjadłem kilka. Trzy czubate łyżki kakao i pół szklanki cukru. Ale uwaga, cukier jest nieprzewidywalny. Najpierw jest wysoki skok energii, a potem szybko spada. I uważajcie też na zęby. A przede wszystkim cukrzycę. To tak, tutaj mam przepis napisany przez moją mamę. W małym garnku na małym ogniu rozpuścić dwieście pięćdziesiąt gram masła, nie doprowadzać do wrzenia. Razem z wodą, cukrem i kakao odstawić do przestygnięcia. W dużej misce połamać herbatniki na małe kawałki, dodać mleko w proszku. Połączyć składniki suche i płynne. Powstałą masę przełożyć do formy wyłożonej papierem do pieczenia. Wyrównać na gładko, włożyć do lodówki. Najlepiej smakuje na drugi dzień. Smacznego! Rozpuścić dwieście pięćdziesiąt gram masła. Oto tutaj weźmiemy sobie nóż. Najpierw sobie pokroimy, żeby szybciej się rozpuszczało. Woda. Dolewamy do masła. Cukier i kakao. Oczywiście trzy czubate łyżki. I teraz gaz. Jest! I teraz powoli to się będzie rozpuszczać nasza masa. Oczywiście trochę pomieszajcie, żeby wszystko się szybciej roztopiło.
Teraz niech to się roztapia, a my pokruszymy herbatniki. Bierzemy naszą dużą miskę i herbatniki. Bierzemy herbatniki i powoli zaczynamy je kruszyć. O, tutaj sobie przestawię. O, kruszymy. Proszę bardzo. Najlepiej, żeby to nie były takie ogromne kawałki, jak Titanic, tylko takie malutkie. Ale oczywiście też nie za malutkie. Takie średnie. Jak te. Żeby w bloku było widać te herbatniki. I ostatnia partia. A teraz mleko w proszku. Otwieramy. Uwaga, że, że nie wybuchło. Sezamie, otwórz się. O, udało mi się! A teraz wsypujemy wszystko do naszej dużej miski. A teraz y, mieszamy naszą, mm, jakby to powiedzieć, miksturę blokową. Widzę, że tutaj kawałki masła prawie się roztopiły. O.
Mhm.
Weźmiemy drugą czystą łyżkę i wymieszamy naszą drugą miksturę blokową. Wymieszaliśmy. Tak to powinno wyglądać. Teraz poczekamy, aż wystygnie nasza mikstura.
Radio nagrywamy.
Mama zajęła się sprawami ugniatania, a ja robiłem bardzo ważne rzeczy.
A teraz przejdźmy do dalszego robienia naszego ciasta. Widać, że tutaj co, coś, coś tutaj jest. Ciekawe, co to jest. Prawdopodobnie czołg tutaj nam sobie, je, sobie jeździ. Bloczny czołg. A więc tak. Bierzemy nasze ciasto. Oj, trochę mi wypadło. Oczywiście mamy włożyć do foremki, która jest wypełniona papierem, ale tego papieru musi być tyle, aby można było ten blok zawinąć. Tutaj dajemy, wypełniamy. Można oczywiście też mm, wygładzić to papierem. Że zawijamy i przyciskamy papier. Ja tutaj jeszcze trochę dodam, o, żeby było wypełnienie i zawinę. Uff, jak ciężko ugniatać rękoma. Ale wezmę sobie szklankę. O, pamiętajcie, szklanką też można ugniatać blok. Jak widzicie, zostało mi trochę bloku, ale ten kawałek przeznaczę na swoje cele. Pamiętajcie, żeby blok odstawić do lodówki. Najlepszy jest na drugi dzień, ale jeśli ktoś nie może czekać, to i po kilku godzinach jest dobry. Jest godzina szósta piętnaście, mama jeszcze śpi, a więc mogę bezkarnie skosztować mego bloku. Oto on. Mm. Ale pyszny. Mm.
Radzio, co ty tam robisz?
Yy, nic. Ciąg dalszy nastąpi. Do zobaczenia.